Redakcja Wiadomości dwadzieścia cztery kropka p l dostała zaproszenie do eleganckiej restauracji Yamato na degustację maku z pieczonym łososiem.
I tak dalej, i tak dalej.
Wybraliśmy się tam z kamerą. W oczekiwaniu na sushi, a w zasadzie sushi, zostaliśmy poczęstowani japońską herbatą.
Tylko mówi się o słodkim, ale słodko-kwaśną jest tak naprawdę.
Pan Sławek Wasilewski, mistrz kuchni Yamato, bardzo ciekawie opowiadał o swojej nowatorskiej potrawie.
Są różne odmiany, niektórzy dają więcej czosnku, niektórzy mniej. Może być słony ryż i może być sezamowy ryż. Sezamowym, dokładnie.
Dlatego jedne dziennikarki notowały, a drugie starały się zapamiętać.
W restauracjach, które serwują, dodaje się do sosu mąkę ziemniaczaną, ewentualnie mąkę pszenną. Dla zagęszczenia, ale to jest takie mało, mało japońskie. Japońskie jest.
Pan Sławek Wasilewski mówił, że takie sushi może przyrządzić praktycznie każdy. I aby to sprawdzić, podkradłem się do jego kuchni. Przepis na to, co teraz wykonuje pan Sławek, znajdziecie u nas w artykule.
Mhm. Dobra. Japońskiego, ponieważ on się... To może w makach jest to mniej zauważalne, ale przy, przy robieniu...
Mistrz kuchni wprost nie mógł opędzić się od pytań dziennikarzy.
Znaczy nie. Sól jako taka jest to po prostu... Yy...
Kiedy zasób pytań chwilowo się wyczerpał, mistrz kuchni zajmował się faktyczną pracą.
Simy. Mhm. Wino
Łukasz robi, czy każdy sobie wybiera wino, jakie chce?
e, to znaczy w kuchni japońskiej jest jedno wino gastronomiczne, które się właśnie nazywa wino ryżowe.
To już ostatnie dopracowania.
E, dobrze jest skarmelizować cukier na, na początku, prawda? I później reguluje się, jak już się skarmelizuje cukier.
No i w końcu degustacja.
Tak naprawdę my lubimy gorzki smak. Sake. Gorzki, gorzki smak tak naprawdę skarmelizowany.
Na początku niektórzy nie potrafili sobie poradzić z japońskimi pałeczkami.
Tak od spodu będzie, będzie się przypalał w garnku, prawda? Czy będzie się mieszało, trzeba byłoby usiąść przy garnku i go mieszać, mieszać, mieszać non stop. Więc yy, najlepszym sposobem jest
Ale nauka szła szybko.
wleć stary sos i dosypać
Ten sos robimy jakby ze słomy.
Słucham?
Zamiast sosu zrobimy ze słomy.
Yy, podejrzewam,
A więc smacznego.
tak naprawdę łosoś jest yy, bardzo, bardzo
Nawet podczas samej degustacji dziennikarze potrafili zadawać pytania. No a debiutujący przed kamerą szef kuchni musiał na nie wszystkie odpowiadać.
tak naprawdę został wypromowany. Te talerzyki były po prostu prostokątne i, i spływało.
No wasz jest dosyć gęsty.
Tak, ale pod wpływem tego, że łosoś jest ciepły jednak, to ten cukier yy, robi się płynny. Bo tak naprawdę gęstość uzyskuje się przez, przez to, że dodaje się dosyć dużą ilość cukru. Czy tam jakiś tam sushi.
A ja tymczasem jeszcze raz zobaczyłem, co znajduje się w kuchni pana Sławka.
Inne rzeczy, które tak naprawdę no, nie mają wzięć. A sushi jak najbardziej cieszą się naprawdę dużym powodzeniem.
Czyli taki kaganek oświaty bardziej.
Mhm. Dokładnie, więc dolewa się y, sos sojowy.
Postanowiłem go jednak jeszcze trochę postresować i zadałem mu jedno pytanie.
Jestem otwarty ogólnie na wszystkie, wszystkie propozycje, jakie, jakie sugestie gości. Tak naprawdę nie mam jakichś takich stałych przepisów, których się trzymam, ponieważ w tej chwili rynek jest tak zróżnicowany i, i należy eksperymentować. Ponieważ mam ciągły kontakt z gośćmi tak naprawdę przez bar i to mi pomaga w tym, żeby coś poprawić ciągle, coś skomponować nowego. Tak naprawdę całą kuchnię, którą w tej chwili się serwujemy, wszystkie dania, które serwujemy, tak naprawdę powstają na zasadzie takiej, że goście nam coś sugerują, my to robimy i to się później dosyć dobrze sprzedaje.
Dziennikarki z namiętnością słuchały głosu pana Sławka. I jeszcze udało mi się złapać szefa restauracji.
Dzień dobry serdecznie, jestem Przemek Biecki, tutaj prowadzę restaurację Yamato. Jest to restauracja japońska w centrum Warszawy. Chcielibyśmy, żeby ta kuchnia japońska była coraz bardziej szeroko odbierana jako w Polsce, w Warszawie szczególnie. Mam nadzieję, że tej kuchni japońskiej jest dość sporo. W związku z tym próbujemy mimo wszystko jeszcze dalej ją w jakiś sposób reklamować i, i prowadzić.
A kolejna degustacja już za miesiąc. Rafał Konieczny, wiadomości dwadzieścia cztery kropka p l.